Hmm. Tak sobie tutaj siedzę i zastanawiam się, komu by tu jeszcze przysolić, bo tak się złożyło ostatnio, że dosyć sporo o tej soli mówiłam. Mówiłam w, na przykład w programie Drugie Śniadanie w T V P Info, ale też ten temat soli bardzo często wraca w różnych Państwa komentarzach, zapytaniach o sól. Pytają wszyscy. I teraz, żeby zaznaczyć na wstępie, jedzenie i życie bez soli nie jest fajne, bo po prostu jedzenie jest nieprzyjemne. No, jeśli coś jest nieposolone, to jest po prostu smakuje jak jedzenie dla chorych w szpitalu i rzeczywiście no, nie ma smaku. Sól jest głównym nośnikiem smaku. Ale z kolei jeśli solimy za dużo i do tego jeszcze kupujemy produkty, które są wysoko przetworzone, albo kupujemy je w taki sposób, że nie zdajemy sobie sprawy, że w środku jest sól, to wtedy tę sól gromadzimy. Więc ustalmy, ile powinniśmy tej soli jeść. Według Światowej Organizacji Zdrowia powinniśmy jej jeść dziennie nie więcej niż taką jedną płaską łyżeczkę do herbaty. To jest około pięć gramów. A ile jemy w Polsce? Mm, jemy trzy łyżeczki albo i jeszcze lepiej. W Polsce mamy tendencję do solenia bardzo wielu rzeczy. Na przykład, no oczywiście solimy zupę, solimy ziemniaki, solimy pomidora, solimy ogórka. Nie jesteśmy w stanie zjeść ogórka czy pomidora po prostu bez soli.
na przykład z samymi ziołami albo tylko z nutką pietruszki. Solimy bardzo mocno wędliny. Bardzo dużo soli jest w chlebach, w różnych produktach i to nam się tak zbiera, zbiera, zbiera i zbiera. I takie bardzo mocne solenie przez długie lata powoduje, że zaczynamy mieć najpierw zadyszkę na schodach. I teraz, żeby Państwu uświadomić, co powoduje sól, bo kiedyś zapytałam panią profesor Małgorzatę Kozłowską-Wojciechowską, dawno, bardzo dawno temu, świętej pamięci panu, panią profesor. Tak, jest pies, już pies się uaktywnił, bo czuję, że tutaj mam na przykład o takie oto wędliny suche, o których będę opowiadać. Kiedyś zapytałam panią Małgorzatę, profesor Małgorzatę Kozłowską-Wojciechowską, właściwie co by mogli zrobić Polacy, żeby byli zdrowsi, jeśli chodzi o jedzenie. I pani profesor powiedziała, że to jest bardzo proste, że powinni zdjąć ze stołu dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest cukierniczka, która kiedyś w bardzo, bardzo dawnych czasach u babci gdzieś tam w kredensie była wysoko. No a druga rzecz to jest właśnie solniczka. I gdyby wyeliminować te dwie rzeczy, może nie całkowicie, bo wszystko jest dla ludzi, ale znacznie ograniczyć, to byśmy byli i zdrowsi, i szczęśliwsi, i weselsi. I teraz to jest pani profesor Małgorzata Kozłowska-Wojciechowska, ale jeden z kardiologów, oho, widzicie Państwo, to jest właśnie ten moment, proszę posłuchać, było picie wody, teraz jest wycieranie mordy o dywan. To jest klasyka, jeśli chodzi o wtorek, <laughs> godzina dwudziesta. Tak, piesku, tak. Ty zawsze właśnie w taki sposób się zachowujesz, a tak to cały dzień oczywiście śpi na dowolnie wybranym boku. Wracam do soli. Otóż kardiolodzy, jeden z kardiologów, jeden z profesorów kardiologii opowiadał mi następującą historię, żeby zobrazować, jak działa sól. No otóż powiedział mi, że ostatnio zgłosił się do niego pacjent, który był wysportowanym, młodym mężczyzną w okolicach czterdziestki, zajętym biznesmenem, załatwiającym sprawy na mieście, nie brał sobie jedzenia z domu, nie przygotowywał sobie kanapek czy jakichś wartościowych posiłków, tylko po prostu jadł na mieście. Wiadomo, że w restauracjach, nawet w tych najlepszych, jest dużo soli, jest dużo tłuszczu, jest dużo cukru, jest dużo śmietany, tak jak trochę jak gotuje Magda Gessler, jak oglądacie Państwo Kuchenne Rewolucje. Dlatego, że po to, żebyśmy tam wrócili, żeby nam smakowało i żebyśmy wrócili. I o ile w takiej restauracji jemy raz na dwa tygodnie, raz na tydzień, raz w miesiącu, to nic nam się nie stanie. Natomiast w momencie, kiedy jemy codziennie, prawda, tak jak ten, otóż ten biznesmen, to w pewnym momencie zauważamy to, że mimo, że on był wysportowany, to wtedy, wtedy kiedy wchodził po schodach, miał zadyszkę.
I pan profesor zbadał młodemu człowiekowi ciśnienie i powiedział: proszę pana, to są początki nadciśnienia. Proszę absolutnie przejść na dietę domową, proszę jeść dużo kaszy, dużo warzyw, jak najmniej solić, oczywiście troszeczkę, ale bez przesady. Proszę unikać jedzenia na mieście, które jest bardzo słone, często bardzo mocno przetworzone. I proszę do mnie przyjść za powiedzmy dwa tygodnie czy za miesiąc. Jeśli to ciśnienie nie unormuje się, no to wtedy przepiszę panu tabletki, czyli tak zwane statyny. Jak już się wchodzi w statyny, to się te statyny właściwie bierze do końca życia, ale nie ma wyjścia, bo nadciśnienie jest bardzo poważną chorobą układu krwionośnego i może prowadzić do wielu bardzo nieprzyjemnych konsekwencji, w tym udaru, zawału i jeszcze innych, nie jestem kardiologiem, ale nawet zgonu. Ten młody człowiek, młody, no czterdziestoletni, nie palił papierosów, więc nie miał co rzucać. Palenie papierosów również podnosi ciśnienie tętnicze. Przyszedł za miesiąc i okazało się, że ta dieta i to dobre prowadzenie się, nie jedzenie na mieście, gotowanie posiłków, czy nawet jakaś dieta pudełkowa właśnie dla takich osób z nadciśnieniem, a dla osób z nadciśnieniem polecana jest dieta kardiologów amerykańskich, która się nazywa DASH, czyli właśnie produkty bogate bardzo w potas też, które obniżają ciśnienie tętnicze. I ten otóż, ten biznesmen zadowolony, że mu się udało, że ograniczający tę sól, żadnych słonych przekąsek, żadnych orzeszków, żadnych śledzi wysoko solonych i tak dalej, pojechał po jakimś czasie w polskie góry na narty. No i na tych nartach zaczął zjeżdżać i co jest w górach na stokach? No oczywiście są frytki słone, jest kwaśnica bardzo słona, jest ziobro słone, są ziemniaki słone i wszystko jest słone. W związku z tym po tygodniu miał dokładnie ten sam efekt, czyli znowu zaczęła się zadyszka, znowu się zaczęło przetykanie i znowu trzeba było przejść na dietę niskosodową. No więc teraz, jeśli Państwo mają właśnie tego typu objawy, to tak jak mówię, nie należy tej soli całkowicie rugować z, ze swojej diety, bo życie nie miałoby smaku, ani jedzenie również, ale warto zwracać uwagę, co się kupuje. Prostą sprawą jest to, że każdy produkt ma na swoim opakowaniu taką oto tabelkę. To jest taka tabelka wartości odżywczych. Ta tabelka często jest rozpisana, no bo jeśli mamy tutaj taki pasztecik, to tutaj dookoła jest skład oraz wartości odżywcze i one są wtedy napisane, że białka jest tyle i tyle, tłuszczu tyle i tyle, węglowodanów, w tym cukrów, no i sól. No i bardzo łatwo, jeśli mamy to nadciśnienie, nam sprawdzić, w których produktach rzeczywiście ta sól jest w dużych ilościach. No, oczywistą sprawą jest to, że znajdziemy sól w słonych przekąskach. No tutaj nikt właściwie Ameryki nie odkrył. W tychże paluszkach mamy tutaj dwieście gramów. O, w tych paluszkach mamy w stu gramach, czyli w połowie tej paczki mamy trzy gramy soli. To jest prawie tyle, co dzienne zapotrzebowanie, bo tak jak powiedziałam, pięć gramów to jest dzienne zapotrzebowanie. Nasz organizm tego sodu potrzebuje, ale nie w tak dużych ilościach, jak my konsumujemy, bo konsumujemy, konsumujemy trzy razy za dużo, a dwanaście milionów Polaków, tego nie powiedziałam, ma nadciśnienie. Ale zobaczmy, mamy tutaj takie oto mm, precelki. Teraz zobaczmy, tutaj mamy precelek, tutaj mamy narysowany pomidorek, taki nam się to troszeczkę wydaje zdrowsze, ale w środku, kiedy sprawdzimy zawartość soli, to tu mamy cztery przecinek dziesięć w stu gramach, więc bardzo dużo, jeszcze więcej. Tu mamy trzy w słonych paluszkach, a w takich precelkach niby pomidorowych mamy cztery dziesięć, dlatego bardzo y, uważnie czytajmy etykietę i sprawdzajmy tę zawartość soli, jeśli mamy nadciśnienie, jeśli mamy problemy z sercem, jeśli mamy problemy z miażdżycą, z cukrzycą, z otyłością. Sól też zatrzymuje wodę w organizmie, to jest też ważna sprawa. I teraz są też takie produkty, tak jak powiedziałam, dużo soli jest w chlebach, dużo soli jest w wędlinach, zwłaszcza tych wędlinach suszonych. I tutaj mam taką szynkę suszoną szwarcwaldzką. I proszę Państwa, w tej szynce jest soli pięć gramów. E, czyli dzienne zapotrzebowanie. Czyli jeśli zjemy całe takie opakowanie, a to nie jest takie super trudne, bo no, ta szyneczka jest cieniusieńka, prawda? No to mamy właściwie to zapotrzebowanie zapewnione. Ale pamiętajmy, że my nie jemy tylko tej szynki, prawda? Może zjemy trzy plasterki, ale też jemy i zupę, i kawałek chleba zjemy, i jakąś rybę. No wiadomo, całość, więc chodzi o to, żeby tej soli w naszej diecie było jak najmniej. Niech ona sobie będzie, ale żeby było jej jak najmniej. Dalej, dużo soli jest w śledziach, to jest jasne, dlatego śledzie bardzo zalecam moczyć, czy to w mleku, czy to w wodzie, kilkakrotnie zmieniać tę wodę, żeby tę sól po prostu wypłukać, bo ona szkodzi nam. Tutaj, proszę Państwa, to są anchowis, filety ze szprotów. Proszę zobaczyć, o, anchowis, ja dobrze to pokazuję, źle. <laughs> Uwaga, tak. Anchowis helskie. Otóż są to filety ze szprotów solonych, korzenne. I tu, to jest niewiarygodne, soli jest dziewięć przecinek siedem grama, czyli dwie płaskie łyżeczki. Jeszcze raz powtórzę, w takiej małej ilości, zobaczcie tę puszeczkę Państwo, dwie łyżeczki, dwie. Więc to naprawdę te szproty One się nazywają anchowies, no bo one nawiązują do tego, że niby są anchois, to właściwie tylko taki jeden malutki, roztarty gdzieś do jakiegoś sosu, na pewno nie całe opakowanie, bo to jest dziesięć gramów soli. Dosyć dużo też soli, tak jak powiedziałam, jest w wędlinach. Tu mam ten pasztet dropik, on jest niby dla dzieci, ale w środku mamy półtora grama soli też w, w takim oto paszteciku drobiowym. Sól może się ukrywać właściwie, za chwilę Pani Aniu odpowiem na te pytania, która, czy, jaka sól jest najzdrowsza. Jeszcze tylko tutaj powiem, że w musztardzie, pamiętajmy, że w musztardzie też mamy sporo soli, tutaj jest dwa i pół grama, więc sporo. I chyba rekordzistami, jeśli chodzi o zawartość soli, są wcale nie kabanosy na przykład, czy właśnie o ryby wędzone, ale uwaga, uwaga, przyprawy. Nam się wydaje, że my kupujemy suszone pomidory z czosnkiem i bazylią, a my tymczasem, proszę Państwa, tu już czytam, gdzie jest ten skład, pomidory suszone, płatki, co prawda sześćdziesiąt dwa procent, czosnek dwadzieścia cztery procent, bazylia pięć procent, oregano i sól. Ale soli jest sześć przecinek jeden grama w stu gramach, to jest jedna rzecz, czy jest tu sól, a są te suszone pomidory, to są akurat Kamisu, ale są też innych firm suszone pomidory, jest po piętnaście, po szesnaście gramów soli. I co my robimy? My bierzemy tę, tę przyprawę, wierząc, że w środku jest tylko bazylia, oregano, czosnek i suszone pomidory. Wysypujemy to powiedzmy na, nie wiem, na bakłażana, na pizzę, na kanapkę, na ser. I co robimy? I dosalamy jeszcze więcej. Więc dlatego bardzo zalecam, żeby czytać opakowania przypraw. Rekordziści, jeśli chodzi o zawartość soli, to są tego typu przyprawy, czyli kucharki, wegetki, dosmaczaczki, jakieś inne. Ja nie wiem, nie znam się na tym, bo ja nie używam tego od lat, nie używam też kostek rosołowych, więc, ale jest tego cała masa, właśnie całe działy są, jak się wejdzie nawet do Selgrosu czy do Makro, to są takie puchy aż tych różnych wegetek, jarzynek, kucharków, innych tam warzywka i tak dalej. I w tej też nie jest tak bardzo dużo, jeśli chodzi, bo tutaj szukam tej tabeli odżywczej, wartości odżywczych. I mamy tutaj tak, gdzie my mamy składniki. Sól jodowana na pierwszym miejscu w składzie. To już nam dużo mówi, czyli najwięcej jest. Suszone warzywa piętnaście procent. Marchew, pasternak, ziemniaki, cebula, seler korzeniowy, natka pietruszki. Pasternak, bo pasternak tańszy niż pietruszka, korzeń pietruszki.
i można go po prostu wysuszyć i, i zemleć, czy dodać do takiej przyprawy. Wzmacniacze smaku, glutaminian monosodowy, inozynan disodowy, one również są nośnikami sodu, cukier, przyprawy, olej słonecznikowy, skrobia kukurydziana, barwnik. No i teraz szukam tej wartości odżywczej i ją znalazłam tutaj. O, i tu jest taka tabelka, zobaczcie Państwo. I mamy na od góry czytając. Wartość odżywcza w stu gramach produktu. Wartość energetyczna sto pięćdziesiąt siedem kilokalorii w stu gramach. Tłuszcze prawie nie ma, zero przecinek pięć. Węglowodany dwadzieścia siedem, błonnik pięć gramów, to się chwali, białko osiem przecinek trzy, sól pięćdziesiąt siedem gramów. Czyli proszę sobie wyobrazić, że ponad połowa tego opakowania to jest czysta sól. I co znowu robimy? Gotujemy zupę, solimy zupę, dodajemy jarzynkę, czyli dodajemy kolejną jarzynkę, wegetkę, bulionik, warzywko, kucharkę, dodajemy jeszcze kolejną sól. Rekordziści, jeśli chodzi o te przyprawy, potrafią mieć siedemdziesiąt kilka procent soli w środku, czyli de facto płacimy za sól, w mniejszym stopniu za te wszystkie inne dodatki, które są po prostu w znikomym tutaj procencie. I teraz mamy w zasadzie już obraz rzeczywistości. Pytacie Państwo, jaka sól jest zdrowa. Odpowiedź brzmi żadna. Tak naprawdę nie ma znaczenia, czy to jest sól japońska, siarkowa czarna, himalajska, niskosodowa, czy to jest sól morska, czy to jest sól kłodawska, czy to jest sól z księżyca, czy to jest sól z dna morza. Każda sól jest niezdrowa w dużych ilościach. Oczywiście są pewne um, um, niuanse pomiędzy nimi. Na pewno sól kamienna, czyli tak jak mamy sól na przykład kłodawską, tak, wydobywaną z kopalni w Kłodawie, mamy, y, mamy tę sól z, z śladową ilością składników mineralnych. Jest to sól, do której nie trzeba dodawać przeciwzbrylaczy, które też są w sumie dosyć szkodliwe. Ta sól jest nasza stąd i jeśli miałabym kupować z czystym sumieniem, to bym kupowała po prostu sól kamienną kłodawską, ewentualnie kupowałabym sól morską, dlatego że sól morska ma składniki mineralne, te, które pochodzą z morza, a wiadomo, z mórz morza są bogate w składniki odżywcze, zwłaszcza te morza ciepłe. Sól himalajska, owszem, ma troszeczkę tych składników mineralnych, ale to są naprawdę śladowe ilości, niezauważalne dla naszego organizmu, a jest piekielnie droga. I teraz taka sól potrafi kosztować, jeśli jest w takim jakimś fajnym młynku czy w czymś, nawet sto pięćdziesiąt złotych za kilogram. No to gdzie jest pomysł? Jest jeszcze jedna sól, o którą możecie Państwo zapytać, mianowicie sól niskosodowa.
Ale z mojego doświadczenia wynika, ja kiedyś przeszłam na taką sól niskosodową, przełoży-, przestawiłam rodzinę, żeby zobaczyć, jak to jest i czy rzeczywiście ta sól niskosodowa działa. Otóż nie do końca, ponieważ sypie się jej trochę więcej po prostu, żeby jedzenie było słone. Natomiast to, do czego Państwa absolutnie zachęcam, czyli tak, jeśli kupujemy sól, kupujmy sól albo morską, albo kamienną kłodawską, bo taka nie będzie miała przeciwzbrylaczy, taka będzie miała troszeczkę składników mineralnych, ale tak naprawdę one są dla nas nie do końca zauważalne. Nie ma potrzeby kupowania bardzo drogiej, bardzo modnej soli himalajskiej albo soli czarnej, albo nie wiem, jakiejś jeszcze innej, bo i tak tej soli dodajemy. Mam nadzieję, że Państwo będziecie dodawać w niewielkich ilościach i te pierwiastki dla nas są, nie mają aż tak wielkiego znaczenia, te, które są w tej soli. Sprawdzajmy każdą etykietę, unikajmy produktów bardzo słonych, dlatego że sól, tego jeszcze nie powiedzieliśmy, jest też przyczyną zgagi. Jeśli zjemy coś bardzo słonego, to po prostu nam się potem odbija, mamy refluks i rzeczywiście nie jest to nic przyjemnego. Czytajmy etykiety, sprawdzajmy zawartość soli w produktach, tak po prostu jednym okiem, żeby wiedzieć. Sprawdzajmy tę tabelkę właśnie z wartościami odżywczymi, tam ta ilość soli jest podana. Pamiętajmy, że pięć gramów, czyli jedną płaską łyżeczkę do herbaty możemy zjeść. To jest takie zalecenie Światowej Organizacji Zdrowia, jakby najbezpieczniejsze dla nas. No i ważne też jest to, że pamiętajmy, że produkty im są bardziej przetworzone, tym tej soli mają więcej. I to, co jesteśmy w stanie zjeść sauté bez soli, czyli ogórki pokrojone w paseczki, pomidora, teraz wspaniałe pomidory. Te wspaniałe pomidory są w tej chwili naprawdę w takim rozkwicie, teraz jest zbiór pomidorów. Nie musimy tych pomidorów solić. Jeśli na przykład dodajemy do dressingu właśnie taką musztardę francuską, ja na przykład uwielbiam, nie dodawajmy już soli, bo ta sól właśnie w tej musztardzie jest. Troszkę myślmy w tej kuchni, żeby też gotować zdrowo. A jeśli coś jest naprawdę słone, to spróbujmy to wymoczyć. Na przykład bardzo wspaniałe są kiszonki, ale bo ogórki potrafią być naprawdę mega słone, więc jeśli trafią nam się takie słoniaki, to albo je w sałatce jakoś rozrzedzimy, nie soląc jajek czy innych pozostałych warzyw, albo po prostu je spróbujmy wymoczyć, żeby tej soli nie miało tak dużo i podobnie możemy też zrobić ze śledziami. Jeszcze raz powtarzam, pani profesor Małgorzata Kozłowska-Wojciechowska, słynna pani profesor Zdrówko, byłaby ze mnie dumna z tego, że mówię Państwu po raz kolejny, że sól rzeczywiście nam szkodzi w dużych ilościach, żebyśmy na nią uważali i że Polacy byliby zdrowsi, szczęśliwsi i my nie chorowali na nadciśnienie, gdybyśmy rzeczywiście tę sól zdjęli ze stołu.
Życzę Państwu dużo zdrowia i do zobaczenia za tydzień, a za tydzień będzie ciekawie, dlatego że byłam w sześciu sklepach i porównałam ceny. Proszę Państwa, w Dino, w Żabce, w Biedronce, w Lidlu, w Auchan i w Kauflandzie. Narobiłam się, ale efekt jest bardzo ciekawy. Zobaczycie Państwo sami. Do zobaczenia.